Wystawa Zbudowani, Sklocowani, Zmyrowieni opowiada, że codziennie żyjemy w ciągłym tłumie, w ścisku, pędzie i w związku z tym każdy z nas potrzebuje swojego azylu. Niektórzy znajdują go w domu, inni w teatrze, jeszcze inni w muzeum. Miron Białoszewski głównie odnalazł go w swoim mieszkaniu, teatrze i twórczości. Zapraszam bardzo serdecznie.
Moja wystawa nawiązuje do wspomnienia Mirona Białoszewskiego, który opowiadał niewidomej Jadwidze Stańczakowej o otaczającym ich świecie. Ja wykorzystałem ten motyw i poprosiłem mojego siostrzeńca, żeby przeprowadził nas po Mirowie i przedstawił świat, który widzi swoimi oczami.
Na targu, gdzie jest pełno ludzi, młodzi i starsi, którzy chodzą coś kupować, wychodzą i wchodzą.
Temat Język miasta zinterpretowałam jako zestawienie dwóch brzegów Wisły w Warszawie. Zestawiłam stronę praską i stronę Śródmieścia. Swoją wystawę oparłam o zdjęcia, które pokazywały różnice w oparciu o ulicę, detal oraz ludzie.
Moje fotografie pokazują Warszawę od strony nieoficjalnej, ukazują jej kuluary, ponieważ tak jak Miron Białoszewski nie lubię zbytniego uporządkowania. Zaglądam często na podwórka, znajduję kontrasty, jakieś zarośla, które właśnie korespondują z jakimiś wieżowcami, często też z nowymi osiedlami.
Moja wystawa nosi tytuł Miron jedzie metrem. Brzmi to dość paradoksalnie, jednak ja zachęcam widza do zabawy z własną wyobraźnią, aby w tych czarnych szybach tu na wystawie dostrzegł również opowieści, które być może snułby Miron Białoszewski, słynny warszawski pasażer, i dostrzegł naszą rzeczywistość, dostrzegł to, co ja widzę w metrze warszawskim. Odbicie warszawskiego tempa życia, rytmu, a także głosu Warszawy. W słuchawkach i w głośnikach możemy usłyszeć głos pana Ksawerego Jasińskiego, którego zaprosiłam do projektu, który dla mnie jest uosobieniem głosu Warszawy.
Następna stacja Berlerowa. Tam właśnie mieszkałem z moim bratem.